Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z G T A Liberty City Stories na moim kanale. Ja jestem Hubson i lecimy sobie z epizodem numer... numer... pięć, sześć, kurde, jak zwykle nie pamiętam, no nieważne, fuck. W poprzednim odcinku za to pamiętam, co się dokładnie działo. Mianowicie, wygraliśmy sobie ten cudowny pojazd, którym nie będziemy zbyt dużo jeździć, nie oszukujmy się. Do tego ścigaliśmy się w ogóle w dwóch wyścigach, potem był jeszcze pościg za gościem, także tych elementów pościgowych było no przeokrutnie dużo. Ponadto też musieliśmy wyswobodzić Marię Latorre od damskiego boksera i też coś tam jeszcze takiego odwaliliśmy dziwnego, jakieś dzikie tańce, hulańce były, ale już tego nie pamiętam. To, to co powiedziałem, jestem pewny, że to było w odcinku poprzednim właśnie. Muszę jakoś bardziej sobie to wszystko odświeżać chyba przed nagrywaniem kolejnych filmów. Na pewno było ciekawie, kurde, i to jest najważniejsze, także zapraszam was do obejrzenia tamtego odcinka, jeżeli ktoś z was go jeszcze nie oglądał. No dobrze, z uwagi na to, że przed momentem wspomniałem też o tym wątku z Marią Latorre, cycata nagroda, moment, ja to wykonywałem, to jest kurde bele nie ten save chyba. E, nie, moment.
Tony, I've put myself up as the first wife in three.
A, no to, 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 to zajebiście, zajebiście wczytałem. No dobrze, wydaje mi się, że chyba tym razem wczytałem grę lepiej, więc to powinno być to. Mamy na pewno jakąś misję u Dona Salvatora, Salvatora Leon, także tutaj sobie podjedziemy, zobaczymy, czego on chce. Coś mi na telefonie pika, kurde, muszę to wyciszyć. Mam nadzieję, że nie słyszycie. Było cicho, także nie powinniście, nie powinniście. Przemytnicy! Ej, brzmi ciekawie, lubię takie misje z przemytem jakimś, jakichś tam narko- narkotyków i tak dalej.
Shut up, you ungrateful bitch. I'll knock you into next week if I hear another word from you.
Oh, that's right, big dick.
Dowiedział się.
What are you gonna do, hit me?
Why, I oughta.
That's the only time you touch me these days.
Why the fuck would I want to touch you? I don't like used goods. You revolt me.
Me? Revolt you? What?
Yeah, revolt.
Oh, please. You know what? My daddy was right when he said you were nothing but a fat slob.
Yeah, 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 yeah.
Hi, Tony.
<laughs> Jakie cyce!
I want my money, old man.
Get out of here.
I ta pantera, nie? <laughs>
Hey, Anthony, you're an angel of mercy.
O Boże.
Women, what are you gonna do about them, huh? Luckily, I can trust someone in my life. You, Tony. You're very important to me. Did I ever tell you that?
You can't even get it up, you old bastard.
Not for you. I don't like using public toilets, you slut. Very important. So listen, it's you and me now. We're in charge. We got those fools on the run.
How would you know? You're more interested in hanging out with men.
And you're only happy when you got your drawers around your ankles and your back against the wall. Christ, I met rabbits who like to fuck less than you. So listen, this is important.
Fuck you, Salvatore Leone, you no-dick bullying, wife-beating piece of Italian shit.
Fuck me? Fuck you! In fact, everyone has.
Anyway, I got a shipment of you-know-what coming in. This is gonna put us, you and me, on the map big time. Everything should run smooth. I just need someone, someone I trust, to take care of things.
No, brzmi ciekawie, naprawdę.
All right, Tony? I'll talk to you later. And another thing, I never met a girl with hydraulic underwear. It amazes me.
Haha.
Christ, why did I marry her?
O Boże.
I was looking for a tramp, I married a slut. I must have really pissed someone off in my past life. I'll tell you that much.
Ale powiem wam, że Don Salvatore Leon musi mieć naprawdę wielką słabość do tej kobiety, bo, bo no jak z taką w ogóle wytrzymać? Znajdź pojazd z trzema miejscami i znajdź wsparcie. Dobrze, okej, w porządku, nie ma sprawy. Tu chyba mamy takowy pojazd. Sentinel, jak się okazało w poprzednim odcinku, ma dużo wad, chociażby nie skręca. <laughs> To, to jest podstawowa wada. Chociaż może ten Sentinel Mafii, tu się nazywa w tej grze w G T A Liberty City Stories Leon Sentinel, być może ten pojazd jest ciutkę lepszy. Chociaż powiem wam, że mi się wydaje, że ten, że ten promień, promień skrętu jest dalej do dupy. Ej, czekajcie, kurde, już jak zwykle przejechałem. Skupiłem się zupełnie na innym punkcie. A się okazało, że tutaj już muszę po kogoś podjechać e, i to będzie prawdopodobnie jakiś członek mafii. No dawaj typie, co nie będę na ciebie czekał. Ja w ogóle zauważyłem, że ci goście zupełnie inaczej wyglądają. G T A trzy wyszło cztery lata przed G T A Liberty City Stories. Ym, oczywiście akcja gry dzieje się wcześniej, natomiast no nie sądzę, że ci członkowie, gdyby to był taki rzeczywisty świat, by się jakoś tam zmienili. Więc to tylko taki chyba dla fanu zabieg twórców, żeby delikatnie zmienić skiny właśnie mafiozów od Leona. Tak też mi się wydaje. Dobrze, okej, nie ma co pitolić, jedziemy po kolejnego typka, no i szykuje się gruba jadka. Będziemy prawdopodobnie brać udział w dużej, w dużej, w dużej strzelaninie. Eee, I co, no ogólnie Leon z tego co widzę zamierza zaistnieć na mapie. Tutaj chodzi oczywiście nie o taką mapę z lokalizacjami, albo po części tak, ale o taką mapę tych takich, mm, tego takiego tak zwanego podziemia, nie? O, to jest, to jest chyba dobre okreś- określenie, żeby po prostu wszyscy wiedzieli, że tu w tym miejscu jest Leon, jest mafia Leon i na ten teren nie warto się wdzierać. Chyba. No dobrze, tak czy inaczej, wjeżdżamy za momencik do doków. Tutaj ciągle jest ta akcja z tym tunelem, także musimy tych dziadów przejechać. Cyga, macie gnoje. W ogóle wiecie co? Nie będziemy się z nimi pieprzyć. Mamy tych gości, mamy kałasza, trzeba tych gnojów rozstrzelać, żeby nam potem nie przeszkadzali. A macie luje, nie ma was. Elegancja Francja. Możemy lecieć dalej? No gościu, dawaj no. W ogóle wiecie co? Ja bym wolał to zadanie przejść bez tych patałachów. Ja już wiem z góry, że oni będą mi tylko i wyłącznie przeszkadzać i tak naprawdę gówno mi dadzą, nie? Ech, no ale cóż, ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja będę tutaj spryciula. Jak już tu przejeżdżamy sobie, to cyk, gwiazdeczka zebrana, elegancko, policji nie ma na karku i możemy zajeżdżać w znacznik. No, Zobaczmy, czy moje domysły a propos strzelaniny będą prawdziwe. Mamy kamizelę, fajnie. I jakiś hammer jedzie. Z plandeką. Uuu.
Hey, yes, sir. You were supposed to be here hours ago.
Quit whining, Miguel. You got the stuff?
Hey, I'm a busy man, Tony. Maybe I might find another buyer.
Miguela znamy.
Yeah, I doubt you find anybody else who pays what we do.
Uuu.
<laughs> I like you, Tony. You got big balls, like a bull. You got our money?
Sure. But you greaseball fuck!
Kurde. Ja chyba kumam, że... Ej, czekajcie, co jest? <laughs> Ej, czemu już by mnie zabili, no? Gnoje jedne, parszywe. To ja przecież ja, ja nie mogę Miguela zabić, no moment, no, Miguel się pojawił w G T A trzy. Ej, no ja nie chciałem Miguela zabijać, bo on się w G T A trzy ma pojawić, to jak ja mam go zabić? Coś mi tu nie pasi. No dobrze, tym razem jestem ubezpieczony w kamizelę kuloodporną, także załatwimy to zupełnie inaczej. Odbiegnę od samego początku, mam jeszcze całkiem dużo życia jak na mnie. Chyba tam ci idioci mogą zginąć, więc też się tym zbytnio nie przejmuję. No i co? Ci biegną, także ich musimy pozabijać. Zabiłem właśnie Miguela, nie wiem jak on się pojawi w G T A trzy, nie mam zielonego pojęcia. Toni, kurde ładuj! Tu mamy pana policjanta jednego, drugiego, trzeciego, wszyscy zabici. Wejdź do samochodu z dragami i wynoś się stąd. Dobrze, kurde bele, ale akcja. Ja pierdzielę. I oczywiście F B I tu jest i mnie strzelają, mam trzy gwiazdki i przebite opony. Zajebiście. Jak zwykle przerąbane. Czemu tak zawsze się w tej grze dzieje? No fucking już drifty pełną parą, jak żeby inaczej. Cyk. Myk, pyk. No ale dobrze, dobrze. Mamy chociaż, mi się wydaje, taki całkiem dość porządny pojazd. To my mamy już cztery flaki. <laughs> Także jest przyzwoicie. No ale nic. Pojazd jest dość porządny i odporny na uderzenia innych pojazdów, więc jako tako może uda mi się dojechać do tego Pay and Spraya i zgubić pościg. Oczywiście wszystko musiało się spierdzielić, no bo jak żeby inaczej. Zawsze jak to w G T A, no tak tutaj bywa, no, jak, znaczy, w sensie jak to w G T A, tak, tak, tak bywa w G T A, no gramy w G T A, nie? No i tutaj też się musiało wszystko spieprzyć. Aktualnie, ale nie no, w sumie nie do końca, bo okej, ci idioci zginęli od Maflion, im więcej tych debili zginie, tym lepiej, taka prawda, bo oni są i tak nieprzydatni w tych zadaniach. Zobaczcie, czy oni mi w ogóle pomogli? No come on, byli totalnie bezużyteczni. O, i to, to jest zajebiste, nie? Dwóch policjantów stało przed Pay and Sprayem Zupełnie inny chłop, inny chłop, inny samochód. Znaczy samochód ten sam, inny kolor, ale to już oznacza, że zupełnie kto inny to, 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 to jest. Dobrze, czy tam ktoś jest za mną, bo nie chciałbym kogoś potrącić. Eee, zabierz... E, z, z, zawieź brykę <laughs> do kryjówki Salwatora. Dobrze, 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 lecimy. No i co? I w takim razie chyba będziemy dość mocno pochwaleni przez naszego szefa, no bo co, no mamy samochód wypchany drogocennym towarem, także no nie oszukujmy się. Moim zdaniem, gdybym ja był takim szefem mafii i by ktoś z moich podopiecznych przywiózł mi, nie wiem, warty pewnie kilka milion, milionów dolarów towar, no to ja bym był wielce zadowolony i przeszczęśliwy. Tam w ogóle <laughs> dalej stoi ten samochód, którego... Ej, no co? Gdzie ja pojechałem? Ej, czemu ja nie patrzę na mapę? Przepraszam was. Tak by the way, jeszcze dokończę. To jest samochód, którego zaparkowałem tam, jak byłem odebrać misję, nie? W ogóle schemat, który odpowiada za to, czy tam jakiś tam algorytm, który odpowiada za to... Ej, przepraszam, jestem upośledzony. Za to, czy samochody znikają, czy zostają, jest upośledzony też. <laughs> To jest w ogóle mega dziwne. No dobrze, tu musimy gdzieś zaparkować. Dobrze, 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 wjeżdżamy. Ej, tam jest plakat jakiejś fajnej dupeczki. Ja bym chciał to się dowiedzieć, kto to jest, wiecie? No dobrze, chyba się nie uda, bo nie ma jak przybliżenia pyknąć. Chociaż może... Czekaj, jestem cwana bestia. Moment. Mieliśmy jeszcze do aparatu kliszę, czy tuś. Chyba, chyba dupa. Ej, no czy... Ja, no ja to muszę wiedzieć. No dobrze już. Nie będę tracił czasu podczas odcinka. Najwyżej poza odcinkiem sobie tę misję powtórzę i zobaczę, co to za duperka była. Tu, tu, tu. Dobrze, muzyczka zagrana fajna. Wiem już, gdzie jest kamizelka, ponieważ pojawiała się podczas cutscenki misji, którą sobie wykonaliśmy. Pisaliście mi o tym, że kamizelka jest w dokach Hubson. Gdybyś potrzebował, korzystaj. I tak, tak, <laughs> będę korzystał oczywiście. I w tym momencie może cykniemy sobie małe cięcie, bo już wiem, że pewnie macie mojego gadania dosyć czasem. Cykniemy sobie małe cięcie, ja sobie pogadam sam do siebie i w tym czasie pojadę do, pojadę, pojadę po kałaszka i potem kamizelę, nie? I jeszcze może o życie zahaczę i zapiszę grę. To jest plan, myślę, całkiem fajny. I jeszcze mamy fajny motocykl, też nim sobie dojedziemy na kolejną misję, o ile się nie zabije. Dobrze, nie ma co gadać, widzimy się za chwilę. No wy chyba sobie kurde bele jaja robicie. Gdzie jest kamizelka? Ha! Co za... No nie, no to to bez sensu w ogóle, no nie, katastrofa. Ej, czaicie to? Ona tu była wcześniej i co nagle zniknęła, już nie ma, co ona się tam odnawia co dziesięć tysięcy godzin? Bez kitu, gościu, dawaj motocykl. Co za gnój, no.
Come on, man. Do
Nie wstawaj. No. No nic. Mam nadzieję, że dalsza część planu, którą miałem, zostanie spełniona za moment. No dobrze, ubrałem się za tego całego gościa Guardian Angel, o czym też pisaliście mi w komentarzach. E, tak, także, także stwierdziłem, że to będzie spoko pomysł. E, życie uzupełniłem, nie wziąłem kałacha, bo w sumie jeszcze mam ponad sto kul, także może też uda się... Ej, czekajcie, ja jestem fanem motocykli w tej grze, tak? Także gościu, masz pecha, sorry, ale my twojego freewaya bierzemy. Cyk, wsiadamy. I może skoczymy sobie do mamy Toniego Ciprianiego i może właśnie potem po odebraniu tego zadania będzie gdzieś tam przy okazji możliwość podjechania e, i wzięcia kałasza, to, to, to wtedy wezmę, jak nie, no to trudno, tak? Takie życie, czasami nie wszystko idzie zgodnie z planem. Zazwyczaj nic nie idzie zgodnie z planem, nie oszukujmy się. Dobre mięso. Hmm. A co to za pan był?
Ma, you there?
I ain't talking to you no more, Tony. You shame your Sicilian roots. After you took that photo of Casa, he stopped paying his protection money. And what are you doing about it? Nothing. Your father would have turned him into meatballs by now. Casa might be a bit funny, but it takes guts to snub a Cipriani. I only wish you had his guts.
You wish I had Casa's guts?
Cojones to my mamy, kurde.
Okay, Ma, you asked for 'em.
Nie będziemy mamie pokazywać, bo to mama, ale jakby zobaczyła, byłaby w szoku. Pojedź do sklepu Giovanniego Kasy i zaproponuj mu małą przejażdżkę, tak zwaną pewnie propozycję nie do odrzucenia. O to chodzi, kurde. Nie chce płacić? To będziemy go zmusić, a czy będziemy go zmuszać do tego, żeby płacił i koniec. Będzie zmuszony siłą. Mam nadzieję, że ta siła będzie śmieszna, <laughs> ha, bo za chwilę się o tym dowiemy. W sensie, jak będziemy go do tego zmuszać, żeby zapłacił. Więc, więc tak, liczę na to mocno, że gra przygotowała coś ciekawego. Dobrze, okej. Sklep Giovanniego Kasy jest tutaj po lewo, już jesteśmy na miejscu. Zajeżdżamy w znacznik i let's see. Mamy tu serducho i gwiazdkę.
Hi, Tony. How you doing? What's up?
You and me are gonna talk, Casa, just somewhere more private.
Hmm. <laughs> Zabierz kasę do tartaku. No to uwaga, będzie jadka. Dawaj motocykl, dziadu, mój się znudził, słaby kolor. Giovanni Casa już wsiadł.
Uh, where, where are we going?
No i co, gnoju? Łysoci, ale zobaczcie, że w ogóle się nie stawiał, taki posłuszny chłop.
Cool, ain't we, Tony?
<laughs> No, czy jesteśmy wciąż kumplami, to się okaże, ponieważ no ogólnie mm, taka jest zasada.
I'll get you the money, I owe, honest.
Ej, to, to właśnie,
Time.
to może dajmy mu spokój, no bo jeżeli jest w porządku i odda pieniądze, to czemu by nie, chociaż no właśnie, musi mieć nauczkę, żeby...
Spicy sausage?
Ej, to źle zabrzmiało.
No problem.
To źle zabrzmiało. Tak, musimy go nastraszyć, żeby w przyszłości już nigdy nie było czegoś takiego, że Giovanni Casa nie będzie chciał zapłacić. Tak czy inaczej dojeżdżamy na miejsce. Tutaj gdzieś powinien być ten cały tartak, chociaż ja wam powiem, że ja tego nie kojarzę. Hmm, czy to z G T A trzy, czy to z G T A L C S, że tutaj właśnie coś takiego było. Sawmills. A nie, czekajcie, już coś jarzę, już coś jarzę, było coś. Nawet chyba w ciekawostkach jakichś takich starych o tym mówiłem, coś takiego i była tam piła mechaniczna.
Uh, what do you want to talk about, Tony? Is it the protection money? It is, isn't it?
Ojej.
Tony? Uh, we can talk about this, right, Tony?
Ojej.
Yeah, yeah. Talking is good. People just don't talk enough these days, Tony.
Stand there and shut your yap, Casa.
Yeah, okay, Tony, but I don't feel comfortable. Hey, easy with that, Tony. It's it's the on switch for the... No!
<laughs> Ej, czemu mamy go zabić? Jak ma płacić, jak będzie martwy, co? Kasa, chodź tu. Ej, ale szybko, szybko biega.
No, no, can't we be civilized about this, Tony?
Ej, czemu go nie mogę namierzyć? No come on, chodź tutaj. No właśnie, no jak jak go zabiję, to, to z punktu widzenia biznesowego nie będzie miało w ogóle sensu żadnego. I to, co mnie wkurza, to te głupie kamery tutaj. Ej, czy ja mus-, muszę go za-, zadźgać tym, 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 tym toporem?
I'll pay the protection money, Tony.
Ej, zobaczcie, nie mogę go złapać.
I swear I will.
Jak ten grubas szybko biega, jak to możliwe? I to jest oszukaństwo, no co za dziad, chodź tu. I gdzie są moje bronie? Byłoby szybciej go zabić.
Oh, come on, Tony. I'll give you anything you want.
Zbliż się... A. No dobrze, tylko jak się tutaj skradało, ej? Jak się tu skradało w tej grze? Tu się nie da skradać. Kurczę. I co, ja to sfejluję za chwilę, czy jak? Czekajcie, może będę szedł? Czy on będzie uciekał jak ten? Czy nie? No będzie uciekał, no co jest? Hmm. No nie no, to nie zobaczy, nie? Oczywiście, że tak. Jak ja go mogę zajść? To jest moim zdaniem ciężkie. I też myślałem, że jak nacisnę R S, czyli prawy analog, to będę się wtedy skradał, a to chyba nie działa. O, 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 może w tym momencie? Czy on, czy on będzie uciekał? No ucieka cały czas. <laughs> No, no bez kitu, no przecież to będzie trw-, trwało z pół godziny.
Nie, ja go tak.
Tony, anything.
Ja go po prostu tak chyba złapię, nie? To jest, moi kochani, chyba ten moment, gdzie w końcu udało mi się tego gościa e, gdzieś tam zajść od tyłu. Czekajcie, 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 żebym w tym momencie tylko tego nie sfailował. O, cyk, powoli, powoli, podchodź, podchodź. I bigno, ja bigo! Teraz musimy go dowalić, bo ucieknie tak to. Zbliż się do kasy, no jakoś się udało, ale to on nie żyje, to jest bez sensu, tak jak mówiłem wcześniej. Ej, ja nie wiedziałem, że Tony Cipriani to jest taki koleś. Biedny Giovanni Casa. Sycylijska kiełbasa la ala Casa znajduje się w furgonetce. Dostarcz ją do sklepu kasy. No dobrze, w porządku, ale co nam to da? Czy ja dzięki temu będę mógł sobie jakoś tam załadować pieniądze, czy coś do tej furgonetki, czy, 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 czy jak? No bo chodziło w tym zadaniu o to przede wszystkim, żeby raz nastraszyć kasę, ale to chyba było mniej ważne od tego, żeby <laughs> kasę, czyli pieniądze mieć. Nie wiem. Brak logiki moim zdaniem. No dobrze, jedziemy tak czy inaczej do restauracji. Mam nadzieję, że ciutkę więcej się lada moment wyjaśni, tak? I, i co? A, rozumiem, czyli najpierw musimy pojechać i zgubić wanted level. Dobrze, już udajemy się do Pay and Sprayu. No i dalej się okaże, kurczę, czy coś z tego jeszcze będzie, czy nie. Tak czy siak, no shit, już myślałem, że pojadą bardziej chodnikiem i będę mógł im uciec. Boże, jak ta policja mnie czasem wkurza, jak oni głupio zajeżdżają ulicę. No shit, Boże. Puść mnie, panie policjancie. I cyk, do Pay and Sprayu. Tam coś z tyłu leży, ale to wygląda podejrzanie i ja bym tego nie jadł, nie? To jakieś takie żebra były z czymś. Łe. Zabierz przesyłkę do delikatesów kasy. Dobrze, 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 dobrze. W porządku. Kto mnie strzela? Sindakosi. Ja mówiłem i od samego początku wiedziałem, że to były ostatnie chwile. Oczywiście musieli idealnie trafić w oponę, no bo jak żeby inaczej. W, w ostatnim odcinku wspominałem, że to są ostatnie chwile, kiedy jeszcze jesteśmy od nich wolni, a w tym momencie cały czas będą mnie atakować. Wysadziliśmy im burdel, kto by się nie wkurzył. Gdyby mi ktoś w moim Vice, znaczy w Vice City Stories, gdzie mogłem mieć te swoje burdele, jakby tam ktoś mi taki przybytek wysadził, to byłbym wkurzony na maksa i pragnął zemsty.
Sausage meat delivery? No one told me about this. Whoa!
A, i to jest kasa chyba.
Which zoo did we knock off this time? There's loads of meat back here. Mmm, tasty. Okay, I'll take them. It's a good thing Casa ain't here. If he finds out about this, he'll go crazy.
Być, być może to był Kasa, tak obstawiam. Gdzie te gnoje są? Fuck you, typie, nie? Jezus, już będą... Nie, to jest... To wkurzające jest, jak tak atakują nas ci przeciwnicy cały czas, wiecie? Ja tak aż tego e, nie lubię, nie przepadam za tym. No dobrze, moi kochani, w tym odcinku to byłoby chyba na tyle. Wsiadamy na freewaya, niestety nie mamy go gdzie zaparkować, bo no co, no bo, no bo, bo nie mamy, bo stoi tam zajebisty samochód, chociaż w sumie może jeszcze byśmy wykonali jedno małe zadanko, może u Marii, co wy na to? Tak patrzę, no może się jeszcze zmieścimy, chociaż to już będzie dużo za dużo, no tam to trwało co, minus pięć minut maksymalnie, nie no to już musimy odpuścić chyba, wiecie? Ja też z Bulliego to jeszcze jak tam by wyszło trzydzieści kilka minut to spoko, ale wiem, że G T A Liberty City Stories nie jest aż takie długie i nie chciałbym, żebyśmy skończyli, nie wiem, na dwudziestym odcinku, chociaż boję się, że i tak to może się wydarzyć. Tak czy inaczej, dzięki, że byliście, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, no i że widzimy się rzecz jasna <laughs> podczas następnego materiału. Dzięki. Ej, moment, zapomniałbym się prawie pożegnać. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej.